Yy, nie pokazuję twarzy.
To wchodźcie na stronę i patrzcie, czy ta strona, czy ta płyta jest już dostępna, bo robimy jej powtórz.
Katapetas ma.
Na tej płycie znajdziecie trzy utwory, o które też wczoraj pytaliście.
Dobrze, możemy?
Twierdza Teresy, Pieśń Duchowa i nie pamiętam,
A stańcie sobie trochę, trochę, żeby tak było, o. No.
Na początku bardzo siostrze dziękujemy za e, zgodę na rozmowę i bardzo siostrę prosimy, żeby siostra się przedstawiła.
Psalm sto trzydziesty dziewiąty. Te trzy utwory są. Bardzo Wam dziękuję za to wspólne otwieranie nieba, bo gdyby nie Wy, to by nas tutaj nie było.
Jestem siostra Lira z Miłosierdzia Bożego, Karmelitanka Dzieciątka Jezus.
Dziękuję.
A skąd do nas siostra przyjechała?
Z samych Barcic.
A gdzie to jest?
On dawał pokarm naszemu ciału rękami
Koło Starego Sącza.
Mhm. A skąd się siostra dowiedziała o spotkaniu młodych w Czernej?
Agaty, Magdy i siostry Marii z ekipą. Wielkie brawa, bo Jego łaska na wieki.
Zostałam zaproszona jako współorganizator e, do otworzenia tych Dni Młodych razem ze wspaniałą ekipą
Siostrantek tutaj nie ma.
O, o, prosimy, prosimy, jeszcze szybciutko,
To zapraszamy Was. Też zaproszę
e, przez ojca Grzegorza.
szybciutko.
siostry postulantki, tak? Karmelitanki Dziecięta Jezus do
Jest siostra pierwszy raz, prawda?
Tak, na takim spotkaniu jestem pierwszy raz.
nas, tak? Siostry Elżbietanki czy są z nami?
I jak siostra odbiera y, to spotkanie?
Nie ma.
Jak przeżywa, jak...
Też od razu zaproszę kandydatów, tak?
Jest piękna treść i widzę, że e, wielu młodych ludzi przyjeżdża tutaj, aby szukać i bardzo odnajduje też.
Czyli, czyli Marcina, Gracjana, Michał już był, Michał Gaciarz, tak? Proszę wejść tutaj, jeżeli jesteście.
Ja też tu odnalazłam wiele dla siebie. Jestem Panu Bogu za to bardzo wdzięczna. To miejsce ma swój urok, ma swój klimat, ma swoje piękno, które gdzieś wlewa się w duszę i w serce.
A jakby siostra y, mogła nam powiedzieć jedną taką rzecz, która najbardziej siostrę y, urzekła tutaj nas podczas spotkania.
Jest ich bardzo wiele, ale chyba najważniejszą taką rzeczą była modlitwa uwielbienia.
A jak wyglądała, mogłaby siostra przybliżyć?
Była... Każdy z uczestników mógł dotknąć Jezusa. Mógł pozwolić mu się dotknąć, mógł pozwolić mu się przemienić. I to było, to był taki piękny moment. Świetnie, tak? <laughs> To też jakoś przypomniało moją historię życia. Moje uzdrowienie i moje dotknięcie się Jego. I w tym, w tym akurat dniu, kiedy, kiedy to było możliwe, przypomniało mi się to wszystko.
On o nas pamiętał w posłudze wszystkich sióstr i braci w Karmelu, bo Jego łaska na wieki.
Mogłam przeżyć to na nowo.
Dziękujcie Bogu niebiosa, bo Jego łaska na
Dziękujemy siostrze bardzo.
Dziękuję.
wieki.